Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w szybkim miejskim stroju dnia. Przyjechaliśmy już ze wsi, że tak powiem, do miasta. Uwielbiam to uczucie. Lato w mieście, późne, wczesną jesień, no po prostu strasznie lubię ten czas. No i dzisiaj już skoczyłam w miejskie ubrania, takie typowo moje, czyli ostatnio moje typowo, czyli spodnie. Mam na sobie zestaw jednej marki właściwie, bo to jest American Eagle Outfitters. Obie te rzeczy mam od maja, nie wiem, czy sobie przypominacie, jak byłam w Warszawie i sobie wtedy właśnie wzięłam, było we vlogu z Warszawy zresztą, będzie w opisie link do tego filmu, bo to był bardzo fajny vlog. W każdym razie mam na sobie dopasowane rurki, takie, które podkreślają moje serdle kobiece kształty, ale czuję się w nich bardzo fajnie, lekko je sobie podwinęłam. Do tego koronkowa bluzka, również American Eagle Outfitters. I to jest taka romantyczna, zwiewna bluzka. Ja ogólnie w tym zestawie dosyć często chodzę, tylko jakoś tak ani razu na Insta go nie pokazywałam, no bo nie zawsze się składa, żebym mogła zrobić zdjęcie, ani razu nigdzie indziej. Także to jest w sumie taki zestaw przeze mnie już przetrenowany, bardzo prosty, ale wydaje mi się, że fajny i miejski. Do tego torebka z Red Valentino z zeszłego roku, bardzo ją lubię, jeszcze ją noszę, no bo ona jest taka typowo letnia, więc jeszcze tam miesiąc, dwa i już potem ją schowam. Okulary z Brylove, hippie moje lata 70. i mokasyny z Zary wygodne i jeszcze bransoletka z sercem z YES. Ja ją dostałam od Rudzielca w prezencie. Noszę ją już wiele miesięcy, często nią pytacie, natomiast ja nigdy o niej nie mówiłam, no bo to jest takie, to było osobiste, że tak powiem, ale ponieważ te pytania się pojawiają od kiedy widzicie ją na Snapchacie również dosyć często, to jest takie serduszko, przepięknie wygląda. Także mój strój prezentuje się tak, mam nadzieję, że Wam się podoba i że korzystacie z tej pięknej pogody, bo teraz ma być tak fajnie, 27 stopni. Uwielbiam taką pogodę, bo nie umieram z upału, ale jest ciepło, fajnie i miejsko. Także dzięki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!